Dziękuję. Ale nie odpowiedziałeś na moje pytanie. To ty ukradłeś dokumenty Jadwigi, tak? Przyznaj się.
Pomidor.
Heniu. Owszem, przysłała mnie Alicja. Ale przyszłam tu, żeby cię prosić tak po ludzku. Ze względu na trzydzieści lat naszej przyjaźni. Żebyś odpuścił.
A ja mam dla ciebie inną propozycję. Właśnie ze względu na te nasze trzydzieści wspólnych lat.
Jaką propozycję?
Pomóż mi odzyskać firmę i poprowadź ją ze mną. Razem, jako wspólniczka.
Nie, Henryk, nie zdradzę Alicji.
Czy to jest jakiś absurd? No? Ty jesteś lojalna wobec Alicji, a powinnaś być lojalna wobec mnie.
Bardzo długo byłam wobec ciebie lojalna, Henryk. Za długo.
A ja bardzo długo czekałem, aż w końcu kopniesz w tyłek tego swojego beznadziejnego mężusia. Ale się doczekałem.
A skąd ty o tym wiesz?
Czy odeszłaś od męża? Renia, kochana, ja wiem wszystko. Dlatego moja propozycja w całości brzmi tak. Bądźmy razem nie tylko w pracy, ale i w życiu. Dobrze. Powiem to wreszcie jasno i wyraźnie. Kocham cię od trzydziestu lat. Nigdy nikogo tak nie kochałem, Renia.
Czy to jest jakaś twoja kolejna gierka, Henryk?
Jak mam ci udowodnić, że to prawda? Pobierzmy się. Wyjdziesz za mnie? A potem odbijemy firmę, pokażemy im, gdzie ich miejsce i zawojujemy świat. Ty i ja. Nareszcie razem, partnerzy. W pracy i w życiu. Co ty na to?
Heniu, jeżeli cokolwiek miałoby się między nami wydarzyć, to firmę Alicję i Adama musiałbyś zostawić w spokoju.
Tak, i pozwolić panoszyć się temu przybłędzie Mateuszowi, Łukaszowi, czy jak mu tam, w mojej firmie, tak? Nie mam do niego zaufania za grosz. Nie wierzę w jego dobre intencje. W ogóle to może oszust.
Dobrze. Daj mi teraz coś powiedzieć. Może będę tego żałować, ale ja też cię kocham, Henryk. Chociaż właściwie to ja nie wiem dlaczego, bo wkurzasz mnie jak mało kto, ale kocham cię od lat. I właśnie dlatego tak bardzo boli mnie to, co robisz. Myślisz, że nie byliśmy razem tylko przez mojego męża? Zostaw tę zemstę. Pogódź się z rodziną. Może wtedy będzie dla nas jakaś przyszłość. A najlepiej ja też odejdę z firmy i wyjedźmy stąd. Dobrze, dajmy sobie szansę. Z dala od tego wszystkiego.
Nie wiem, czy potrafię, Renia. Ta firma to całe moje życie.
Ta firma i ta twoja wieczna wojna wpędzą cię kiedyś do grobu. I nie będzie nikogo, kto będzie płakał na twoim pogrzebie, jak tak dalej pójdzie. Zastanów się nad tym, Henryk. Po prostu się nad tym zastanów.